Cześć, dzisiaj e, będę testował, chociaż już testowałem kilkukrotnie, e, białko czekoladowe e, od firmy Fire Snake, które jest naprawdę zajebiste i em, co tu więcej powiedzieć, korzystam z ich produktów już bardzo, bardzo długi czas. Zostałem pro, pro, proszę, poproszony o, o przetestowanie po treningu dzisiejszym, treningu barków i bicepsa, pokazać, jak wygląda rozpuszczalność oraz e, jakość tego białka po przyrządzeniu. Białko wsypane. Można zobaczyć, jak wygląda po wsypaniu. Jest to białko tutaj wykorzystane. Teraz tak. Jestem przekonany, że już wystarczy, bo rozpuszcza się na pewno genialnie. A, mamy sitko. Można przetestować. Nie ma właściwie żadnych grudek. Wszystko się rozpuszcza bardzo ładnie. Piany też nie ma w ogóle. Bardzo dobrej jakości białko. Jeżeli chodzi o smak, no już wiem, co mogę powiedzieć, ponieważ piję od dłuższego czasu, właściwie przygotowywałem się cały zeszły sezon i ten przygotowuję do zawodów. Wchodzi idealnie. Zarąbisty smak, świetna konsystencja. Akurat tutaj mamy białko e, Belgian Chocolate. Um, jeżeli chodzi o czekoladę z miętą, jak i izolat czekoladowy, każdy z tych smaków mogę naprawdę szczerze polecić. Um, jest mnóstwo smaków, um, jeżeli chodzi o białka Green Box. Um, z takich moich zdecydowanie najlepszych to polecam blueberry, e, trufle, Irish coffee, czekoladowe smaki. Naprawdę wchodzą, wchodzą genialnie. Powiem tak, jeżeli chodzi o różne smaki typu czekolada z miętą, belgijska czekolada, możemy tam znaleźć kawałki czekolady, no, która i stracciatella tak samo, które smakują naprawdę genialnie.
Idziemy testować teraz po raz kolejny białko. Będzie smak stracciatella. No i pierwszy stestuję pączek.
Dobra.
Jakbyś mógł wypowiedzieć się na temat, sam wymieszaj, trzech głównych kryteriów, czyli rozpuszczalność, smak i co jeszcze? I najlepiej ci się pieni.
Dobra. Ile dałeś mililitrów wody?
Ile co?
Wody dwieście pięćdziesiąt. dwieście pięćdziesiąt? A ile to jest białka i kalorii?
trzydzieści gram w ogóle, czyli tak sto kalorii.
Dobra, starczy.
Wiemy, wiemy ile ma stopa węgli i tłuszczy?
Bardzo śladowej ilości.
Będzie pił.
Dobra, czekaj, zapach. Zapach okej. Jakby mleko tu było, chociaż jest woda.
Daj mi teraz łyczkę.
Czekaj, jeszcze sekunda. Bo jestem zaskoczony, zaraz powiem, dlaczego jestem zaskoczony.
Tak, wypij całe.
Jestem zaskoczony, ponieważ smak jest słodki, mimo że białko jest zrobione z wodą. No. Yy, a dobra, jeszcze jakie kryteria? Jakie kryteria jeszcze?
Rozpuszczalność, smak i...
Ro rozpuszczalne, no czyli nie było żadnych grudek, smak jest w porządku, taki jakby przesłodzony, ale czuć tą stracciatellę tam. No ale dla mnie jak jest coś słodkie, to jest zajebiste, bo e, uwielbiam słodkie rzeczy, może nie wyglądam, ale tak. E, I jeszcze jedna rzecz. Ja kiedy wybieram białko, kieruję się tylko smakiem. No więc jest dobre, więc mógłbym pić.
On zamuli ci film.
To tyle. No dobra, dawaj.
Dobra.
Dobra.
No, smak bardzo ładny.
<laughs> Zapach.
Nie, dobra, powaga.
No pij, bo jeszcze jedno mamy, a tu już gadamy, to znaczy gadam i gadam.
Od razu uderza w kubki smakowe. Dobry smak.
Bo tu, ej, starczy jeszcze dla owcy do spróbowania.
Rozpuszczalność dziesięć na dziesięć.
Pokaż jeszcze makro.
Jakie kryteria jeszcze?
Eee, czy się pieni i jaki smak ma?
Nie, nie ma piany. Zajebiste. Ile w tym jest białka? dwadzieścia cztery gramy. No. Co jeszcze?
Eee, no tylko te trzy głównie, no. Smak, rozpuszczalność i czy się pieni.
Git. Całe wypiję do końca.
Dobra, to jeszcze teraz jeszcze tam trufle albo
Pozdro.
A bo jeszcze jeden smak mamy.
czekoladę.
A ile gramów tego proszku tu jest?
trzydzieści.
trzydzieści? Na trzydzieści gramów jest dwadzieścia cztery białka, to sporo.
No dobra, no.
CrossFit Supplements.
<laughs> Dobra, to dajemy to następne.
Daj kolejne.
To cięcie to już myślałem, że będzie słabo.
Teraz kolejny smak trufle. <laughs> Jak się podnieciła.
To co może być?
Bo ja generalnie nigdy białka z wodą nie robię. To jakoś mniej mi smakuje.
Daj potrzymam.
Okej, dzięki.
Sam.
Zakrętka ma ktoś?
Nie no, na poważnie.
No tłuste jest przecież, kurde.
Nie no, ja... No dobra.
Zobacz, jak mieszam, a już się rozpuściło.
Teraz nie.
Teraz Rozpuszczalność, tak jak w tamtym dziesięć na dziesięć. Smak, no trochę słaby. To trufle podobno, ale nie wiem w ogóle jakby to opisać, jaki to smak.
A jak smakują trufle?
Wiem jak smakują.
Ja nie wiem.
To w ogóle jakiś inny smak jest.
No ile on to?
Stanie coś dla owcy.
Zostanie coś dla mnie?
Dobra, jeszcze ja.
Poszkodowany.
Pity. Jeśli chodzi o smak, no to słaby smak.
Daj mi teraz, bo mi... A, bo mi guma do żucia przeszkodzi. Właśnie chcę powiedzieć, bo żuję gumę i może być zakłam, przekłamany trochę wynik, nie? Ale... I co to jest za smak?
Trufle.
Jak?
Trufle.
Nie no, nie wiem, czy to przez gumę, ale no nie wiem, trufli... Może nigdy nie jadłem trufli. Nie no... Może nie, nie mój smak, powiem tak, ale jak, jakie kryteria?
E, rozpuszczalność, smak i czy się pieni.
Szybko. Czy się pieni? Yy, troszeczkę rozpuszczalność myślę, że okej. Jak szybciutko to zrobiłeś. I jakie jeszcze kryteria?
E, no i smak tylko.
I smak. No smak nie mój smak po prostu. Nie mój smak. Ale okej.
No dobra, to ja już e, jakby...
Ostatnie sekundy.
E, czek, naprawdę?
No.
No to już koniec, <laughs> nie wiem, sekundy nie powiem. E, już wiem, o co chodzi. E, w każdym tym białku było bardzo dużo chyba substancji słodzących, bo oba są bardzo słodkie. Pierwszy mi bardziej smakował i ta trufla to rzeczywiście... E, nie wiem, czy to jest tak naprawdę trufla, ja czekoladę czuję. Coś, taki posmak czekoladowy. Ale oba białka spoko, ja bym pił.
Tak. Jesteśmy na stacji benzynowej. Jedziemy z Warszawy, tak, po moim wielkim cicie, jedziemy z Warszawy do Łodzi.
Po wielkim cicie Krzysia, nie?
I teraz Bartek stestuje białko Fire Snake'a. Będzie smak stracciatella.
O, pokaż, pokaż.
Masz tutaj gdzieś to napisane?
E, tak, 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 tak.
Chyba jest, nie? Tu możesz, że stracciatella, żeby nie było, że ściemniamy, nie?
Jest wszystko na miejscu.
Tu macie napis stracciatella, nie? Widać? Widać chyba, nie?
O, widać.
Dobra.
O, dobra, zalewamy. Ile tam było? No, okej.
Dobra, nie lej za dużo, żeby smak był jakiś.
To...
Zaraz zobaczymy.
Co to będzie?
Co to będzie, co to będzie. To były hity, co?
O tak.
No dobra. To próbujemy tego specyfiku, nie?
<laughs>
Zaraz będzie trzy centymetry w bicu więcej. Hmm?
O, chętnie coś spróbuję.
Bo ty mówiłeś, że chciałeś spróbować, nie?
Jeszcze stracciatelli nie próbowałem.
Zostaw mi trochę.
Tam są kawałki czekolady chyba, nie?
Kawałki czekolady.
Mhm. Kawałki czekolady.
No.
No nie wiem, trzy kryteria będziemy jechać, nie? Rozpuszczalność, yy, czy się pieni i smak.
No, rozpuszczalność jest na pewno ok. Pienić się nie pieni, bo nie, nie było żadnej piany, tak?
No, to tak.
A jeżeli chodzi o smak, moja szczera opinia, dobre. Ale bardziej bym tego używał yy, w kuchni na zasadzie dodawania do jakichś ciast, twarogów i tego typu rzeczy, aby zastąpić sobie yy, właśnie klasyczne jakieś, powiedzmy, ciasta stracciatella tego typu. Bo jakbym miał to pić codziennie na przykład po treningu, to prawdopodobnie po tygodniu czasu już bym się pożygał, nie? Ale ogólnie dobre, no.
Chcesz, chcesz dopić? Ja będę miał jeszcze swoje.
No, no, no.
No to dawaj, no.
Powiem tyle, że bardzo fajne kawałki czekolady. Co do smaku? Dobry, aczkolwiek co piłem już wcześniej inne smaki i w porównaniu do nich, na przykład do trufli, dupy nie urywa, ale
Znaczy, no jest to dobre.
jest dobre, ale mówię, no są...
I je, inaczej, no jeżeli jesteście fanami stracciatelli, to na pewno wam będzie pasować. To na stówę. Yy, no i jeszcze jest kwestia tego, czy lubicie słodkie, tak? Bo to jest bardzo słodkie.
To jest czekolada.
To może ja się jeszcze wypowiem jako fan stracciatelli.
No właśnie.
Wielki, lodów szczególnie, że no naprawdę smakuje tą stracciatellą. Kawałki czekolady są bardzo smaczne i mi ogólnie smakowało. Bardzo słodkie, więc jeżeli ktoś nie lubi za bardzo słodyczy, co dziwne właśnie, że bardzo słodkie, pomimo że było z wodą robione, a nie z mlekiem.
No właśnie, no to co mówiłem, nie?
To jest czekolada.
O, no ja bym ogólnie polecił dla tych, którzy lubią słodkie. W ogóle się nie pieniło, rozpuściło się całe, oprócz czekolady.
No nie, ogólnie, no mówię, ogólnie spoko, no tylko musisz lubić bardzo stracciatelle, bo jeżeli ktoś lubi od czasu do czasu stracciatelle, no to na pewno to białko po tygodniu czasu będziesz miał go dosyć, nie?
Hello, to jest czekolada.
No dobra, pij tą czekoladę.
<laughs> Jesteśmy, jesteśmy.
No i to ja kurwa rozumiem. <laughs> Przepraszam za przekleństwo, no ale przed chwilą jadłem McFlurry. Teoretycznie mogłoby mi teraz już nie pasować, bo przesłodzone McFlurry, ale, ale nie, bardzo dobre.
Zarąbista czekolada, bo nie jest właśnie słodka.
Tak.
I naprawdę smakuje czekoladą, a nie jakimś kakao czy innego tego typu rzeczami.
Czekoladą, to z prawdziwego zdarzenia, no, no.
Bardzo mi to przypomina, jak masz kakao naturalne.
Tak, tak, tak.
Kupisz sobie, nie będę mówił firmy, możecie sobie kupić, no każdy chyba wie, tak? Odpuszczone kakao naturalne. I jak je na przykład z wodą na gorąco zrobisz, to bardzo jest podobny smak do tego, nie?
Bardzo dobre, mi smakuje.
Czekoladę dałbym, jeżeli w skali od jeden do dziesięciu, dziewięć, a stracciatelle siedem. Tak, według mnie.
Okej. Eee, ja bym powiedział, że dla mnie czekolada też dziewięć, a stracciatella ósemka za kawałki czekolady, jeśli chodzi o smak.
Mhm.
Co do rozpuszczalności i piany, to w obydwu przypadkach dla mnie dziesięć na dziesięć, bo w sumie
Mhm.
No bo tego nie było, nie?
nic, żadnych problemów.
Mhm.
Nie było z tym żadnych problemów.
Także świetne białka, bym powiedział.
No. Ja bym tylko odwrócił te proporcje Bartka. E, no dlatego, że no dla mnie stracciatella dziewiątka, bo ja lubię słodkie, czekolada siódemka, bo no, dla mnie była za mało słodka, ale muszę przyznać, że czuć było taką prawdziwą czekoladą.
Czyli, że co, stracciatella dziewiątka? O.
E, no ogólnie smaczne, naprawdę smaczne. I bardzo, bardzo dobra rozpuszczalność, to jest w ogóle.
No lecimy tutaj. <laughs> Jedziemy do Poznania i do Łodzi, Bondro.
Pondro!